Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmiku z cyklu Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm trzy Meczyk Online. Kolejną postacią, jaką sobie zagramy, będzie Kakashi. Kakashi, czyli kurde, jedna z moich ulubionych postaci. Zobaczcie, on ma tutaj sporo kostiumów. Zakupiłem je, oczywiście teraz w dodatku Full Burst na P C ta są one niestety za darmo, znaczy niestety dlatego, że ja za nie musiałem płacić. Może weźmiemy sobie tą śmieszną <laughs> skórkę szkolną, kiedy tu Kakashi wygląda na jakąś taką pielęgniarkę. Zawsze mówię, że on bada tą ręką, którą tak przygotowywuje do robienia Chidori. No co tam się bada, nie wiem, wsadzając rękę gdzieś, gdzie nie powinno się wsadzać i tak dalej. No i Kakashi tutaj śmieszną formę przybrał w tym kostiumie, ale nadal jest zabójczą bestią jak, jak zwykle. No i walczymy z Sasuke, więc może być nieciekawie, aczkolwiek ja Kakashiego nie dość, że lubię w serialu, to jeszcze lubię bardzo go w tej grze. Lubię nim grać i bardzo przyjemnie mi się właśnie walka nim toczy, więc mi się wydaje, że no zobaczymy, zobaczymy, czy koleś ogarnia, czy nie do końca.
戦闘開始。
Wow, już próbował mnie złapać skubaniec w swoje jutsu, gdyż ono łapie, no ono jest dość upierdliwe, ale ja się przebiłem i pięknie Chidori weszło na brzuch. Nie sądzę, że będę miał z nim problemu, gdyż troszeczkę polega, pewnie będzie polegał na tym swoim ultimate ataku, tak mi się wydaje. Póki co na razie to mm, udowodnił tym, że od razu chciał mnie w to złapać, chociaż w sumie teraz na razie nic takiego nie robi, więc może będzie, nie będzie aż takiego dziadostwa mm, w, w, w jego walce. Ach, dał się złapać skubaniec, no. Znaczy bardzo dobrze, <laughs> według mnie. Ajajajajaj, kurde, dobra, on nie ma drewna, ja mam drewno, znaczy ja też nie mam, cholera, już też mi się skończyło? Dobra, ale przynajmniej moje kombo weszło szybciej, to będzie, podejrzewam, bardzo krótka walka. Zobaczcie, już obaj mamy po połowę H P, więc szybko to e, schodzi. Tak, Kakashi jest tutaj bardzo ciekawą postacią, ma zarówno zwykłe jutsu, jak i ulepszone jutsu. E, ma oczywiście Ultimate Attack, który jest też bardzo dobry, gdyż łapie gdziekolwiek jest nasz przeciwnik. O jest, złapałem go! No, to już pozamiatane po walce. E, w dodatku jak się uwolni, no to ma też dwa dodatkowe super ataki. Także jest to naprawdę świetna postać i bardzo przyjemnie się nim gra. Znowu go złapałem, co za koleś!
俺にも忍びとして守るべきものがいろいろある。
No i zwycięstwo. Nie no, ta walka to była żart. Kurde, koleś tak nie docenił mnie i po prostu dał się złapać dwa razy w to samo jutsu, dwa razy się nabrał na ten sam trik.
骨が 俺の相手だった。
Niech już wie lepiej, że nie należy nie doceniać Kakashiego, zwłaszcza kiedy on ma maskę chirurgiczną na twarzy. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Na razie i cześć.